Cześć, ja jestem Light Unit, witam na moim kanale, są mój kanał Kogury z dzwoneczkiem i dzisiaj odpowiem wam na pytania Q I A jeden. Okej, zaczynamy. Będziesz nagrywać z jakimś youtuberem, filmem, może sam, czy na razie tylko streamem? E, ogólnie to będę nagrywać z dużymi, średnimi i małymi youtuberami. E, albo na przykład też z jakimiś tiktokerami, czy twitchami, coś takiego. Nie wiem, jakby na razie myślę o tym. Sam to jakieś konkursy, ogłoszenia, coś takiego. Czy jakieś e, nowe postanowienia na kanale, czy nie tylko Fortnite, czy jakieś na przykład, nie wiem, dajmy przykład C S G O, Rainbow, takie gry różne, czy Rocket League, to też wszystko będzie. E, e, no i też streamy będą codziennie. Oczywiście. No i zobaczycie, z jakimi youtuberami będę mieć propozycje. Na razie myślę nad e, chyba dwoma youtuberami, średnim i takim mniejszym, ale zobaczymy, jak to oczywiście będzie. Kiedy zaczęła się Twoja kariera na YouTubie i jaki jest Twój obecny cel? Ogólnie moja kariera zaczęła się od roku dwa tysiące dziewiętnastego, e, dwudziestego pierwszego chyba września, jeśli się nie mylę. No i ogólnie normalnie sobie grałem w Fortnite'a. No i pewnego dnia mój brat miał live'a. I po tych dwóch dniach, czy tam trzech, jak już miał kanał i był dość, no dość już trochę wyższym youtuberem, to po prostu postanowiłem być streamerem jak on. On oczywiście on mi założył kanał. Na początku nie miałem w ogóle nic awataru i baneru, miałem tylko, wiecie, taki znaczek i, czerwone tło i zielone taki i duże. E, banerów w ogóle nie miałem. No i po prostu mój brat pokazał mi, jak się robi jeden live i odcinek. No i za drugim dniem to skumałem i zacząłem, wiecie, powoli, powoli wbijać się do góry z tym wszystkim. No i ogarnąłem w sumie dość dużo. E, mój cel to jest jakby dziesięć tysięcy subów, a jeśli mniej, to jakieś pięć tysięcy, trzy tysiące subów. Od którego grasz sezonu? Generalnie jeśli będę mieć tamte konto, to pokażę wam, że gram od piątego sezonu rozdziału pierwszego, ale grałem tylko dwa mecze, bo później jak zginąłem te dwa razy, uznałem, że Fortnite to jakaś ściema i dopiero w sezonie siódmym, czyli tak w połowie albo pod koniec, dopiero wróciłem do tego sezonu, ale na tym koncie już nowym Light Unit, no i zacząłem się wbijać do tego sezonu. Ile masz lat? W opisie jest podane, ale odpowiem Ci, drogi Bartku, że mam tutaj piętnaście lat. E, no i czy lubię pizzę? E, lubię pizzę kebabową oraz, e, bardzo lubię pizzę salami. To są moje dwie tak jakby ulubione pizze. E, średnio lubię hawajską, za salami nie do końca przepadam, ale też jest spoko.
Kiedy zamienisz baner i awatar? E, generalnie ustalałem to z dwoma grafikami, znaczy z jednym w sumie tak naprawdę. Jeden mi wysłał, że ja mu zrobię promo mini, a on za to zrobi mi jakiś baner. No i zrobił ten baner. No ale nie jestem do końca pewien, czy jest fajny. Awatar pracuje nad tym jakby, znaczy jeszcze trochę pracy nie są nad tym, ale zobaczymy. No ale mój dawny grafik się nie odzywa i nie wiem, co mam dalej robić, ale nad tym jeszcze myślę. Eee, ile miałeś lat? piętnaście. Ile miałeś dziewczyn? Generalnie w realu miałem zero. Eee, no i wirtualnie, czyli w internecie miałem trzynaście dziewczyn. E, dość sporo, no nie wiem, ale to było różnie. I co mogę dodać? Teraz w sumie pod jakby ostatni mój związek, czyli wiecie z kim, e, dwudziestego pierwszego września, czyli z Klusią. Gdy z nią zerwałem, to po prostu, jakby to wam powiedzieć, pff, um, postanowiłem zakończyć związki internetowe, bo to nie ma sensu. Jakby byłem uwięziony w tej pętli przez ponad prawie dwa lata, czy tak rok, rok niecały. I nie mogłem się z niej uwolnić. No i dopiero teraz, jakby nie teraz, tylko jakoś tak po trzech tygodniach zrozumiałem, że to nie ma absolutnego sensu, czy tam po czterech. Uwolniłem się z tej pętli, Boże, sorry, pętli. Za dużo jakby za szybko mówię, no i po prostu stwierdziłem, że to nie ma absolutnego sensu. I po prostu cieszę się, jakby żyję normalnym takim życiem. Yy, I jeszcze tutaj dodam właśnie tych dziewczyn, że jeśli już, to znajdę sobie jakąś dziewczynę w prawdziwym życiu. Myślę, że to będzie chyba najlepsza op- opcja jakby. Eee, gdzie mieszkasz? <laughs> Odpowiem na to pytanie w taki sposób. Warszawa Mazowieckie. I tak oto zakończamy pytania. Dziękuję za około dziesięć pytań, które jakby odpowiedziałem na nie wszystkie. No tak, odpowiedziałem. I subujcie kanał Konkurs z Dzwoneczkiem. Widzimy się na e, dzisiejszym live'ie chyba. E, I co mogę jeszcze dodać? E, zadawajcie pytania też na QiA dwa. Zadawajcie dużo pytań, jak możecie. Byłoby fajnie. Subujcie kanał Konkurs z Dzwoneczkiem. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa.